W Virginii ścigamy się wielokrotnie w trakcie każdego sezonu, ale to pierwszy kontakt kierowców z, z tym stanem w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym. Larson, Elliott, Chastain, Bowman, Wallace, Gilliland, Truex, Ty Gibbs, Austin Cindric i Logano. Tak wygląda pierwsza dziesiątka rywalizacji na torze w Richmond. Pierwsza dziesiątka po kwalifikacjach do rywalizacji Toyota Owners czterysta. Rywalizacji, która w ostatnich latach słynęła ze stosunkowo brzydkiego trofeum. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tym roku. No i z pewnością któryś z nich, któryś z kierowców, który za moment ruszy do tego wyścigu za trzy, trzy i pół godziny, będzie mógł przekonać się, jak wygląda to trofeum, będzie mógł celebrować kolejne zwycięstwo w sezonie, czy też pierwsze zwycięstwo w sezonie. Larson i Elliott. Zielona flaga idzie w górę, rozpoczyna się rywalizacja w Richmond.
Deszczowa nawierzchnia w Richmond w lany poniedziałek i wszystko w klimacie pierwszego kwietnia. Tak nam się to zgrabnie ułożyło. Kierowcy walczący.
Tak, ale to nie jest żart.
To nie jest żart i wcale to nie jest żart. Tak się to wszystko układa, iż mamy walkę o prowadzenie między Larsonem i Elliotem. Wiele niewiadomych odnośnie rywalizacji NASCAR na wilgotnej nawierzchni. Oczywiście w praktyce jest to niemożliwe na super speedwayach, o czym boleśnie przekonali się kierowcy w zeszłym roku. W zeszłym roku, czy to już było dwa lata temu, to już będzie dwa lata temu.
Dwa lata temu.
dwudziesty drugi rok to był i lato Daytona. Duży karambol w momencie, kiedy nadeszła chmura nad jeden z zakrętów Daytona International Speedway, ale na torach krótkich, na torach takich jak ten, na short trackach. Właśnie w takim Richmond długość okrążenia, jak mówił przed chwilą Szymon, trzy czwarte mili.